Szanowni Państwo, przed nami ostatnie spotkanie Piotrkowianina z Wszyscy patrzymy po Cały
Na kole Iwan Burzak. Zbiega teraz Dawid Fedeńczak na drugie koło. Bardzo dobra piłka do Burzaka. I jest bramka numer osiem. Wymieniają piłkę zawodnicy Azotu w drugiej linii. Świetnie teraz zagrał. Nie zebrał tej piłki Piotr Jarosiewicz, mimo że wydawało się, że będzie bardzo blisko. Kontra Antoni Doniecki. Bardzo ważny rzut młodego obrotowego. Przybylski. Zagranie jeszcze raz do koła i tym razem Kelian Janikowski. Natomiast Waldi tutaj widocznie postawił na swoją ksywkę, a Bartosz Kowalczyk postawił na bardzo dobry rzut bieżny. Burzak zaraz znowu zajmie miejsce obok Pożarka i Mosiołka. Mają z nim naprawdę ciężką przeprawę, nawet w takich okolicznościach trafia Iwan Burzak. Azoty będą chciały jeszcze rzucić dziewiętnastą bramkę, ale rzutka! Broni Ligarzewski, ale to jest rzut karny i dwie minuty kary. Ignacio Valles i broni Kot! Broni Artur Kot! W bardzo ważnym momencie. Po trzydziestu minutach Azoty prowadzą osiemnaście do szesnastu. Będzie się jeszcze działo w Piotrkowie Trybunalskim. Na halę Relaks wracamy za dziesięć minut. Ależ teraz odwrócił przez kilka pozycji. Adamski! Bardzo dobrze broni Damian Chmurski, Jędraszczyk, Surosz, ostry kąt. Świetnie przymierzył Filip Surosz. Ale odrobili lekcję w drugiej części spotkania zawodnicy Bartosza Jureckiego. Już tak łatwo piłka nie przechodzi. Przybylski, Kowalczyk, Kowalczyk, ależ teraz znakomicie przyłożył. A znów Azoty są dzięki temu na trzybramkowym prowadzeniu. Jędraszczyk teraz zatańczył, ależ kapitalnie to zrobił.
Marciniak i znowu Kot! No to jest rzadko spotykana sprawa. Piotr Jarosiewicz, Kot! Ojej, to jest niespotykane. Kowalczyk, dobrze do Burzaka. Burzak z bramką. Naprawdę ostatni dzwonek. Grają w przewadze. sześć minut do końca, cztery bramki do odrobienia. Trafia w samo okienko Marcin Szopa. Azoty blisko. Już niebawem będą w komplecie. Długo wymieniają piłkę. Czekają na sygnalizację gry pasywnej. Adamski. Świetna interwencja Ligarzewskiego, który wrócił do bramki. Kowalczyk. Walles! Ależ piękna bramka. Między innymi dlatego nominowany do Gladiatora. Surosz utrzymał piłkę w boisku. Doniecki trafia. Grają Azoty. siedem, sześć, rzut i bramka. Koniec! Trafili trzydzieści trzy trzydzieści jeden, a zatem Azoty Puławy po dramatycznym meczu emocjonującym wygrywają w Piotrkowie Trybunalskim trzydzieści trzy do trzydziestu jeden. Wojciech Borucki wybrany przez Państwa najlepszym zawodnikiem tego meczu. Gratulujemy Wojtkowi. Szymon Ratajczak, Viaplay, kłaniam się, miłego wieczoru, do usłyszenia.